Witajcie kochani, nadszedł świąteczny czas.
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta.
Jak widzicie, dzisiaj mam choinkę. Jutro będziecie mogli zobaczyć recenzję horroru świątecznego, więc zapraszam. Historia znalezienia przeze mnie dzisiejszego filmu jest dosyć ciekawa. Otóż jakiś czas temu dałem wam możliwość zagłosowania w ankiecie, jaki film mam omówić jako następny w serii. No właśnie, jak się ta moja seria nazywa? Kurczę, nawet nie pamiętam, co ja tworzę. O, już mam. W poszukiwaniu złych filmów. Tak więc w ramach serii W poszukiwaniu złych filmów mogliście wybrać na przykład nie, mordującą prezerwatywę, mogliście wybrać mordujące odchody, mordujące babcie i coś tam jeszcze było. No i wygrała mordująca prezerwatywa, także ten film niedługo zagości na tym kanale, ale w międzyczasie, jak zacząłem sobie szukać tej morderczej prezerwatywy, natrafiłem na dziwny film o tytule Killer Sofa. No i stwierdziłem, mordująca kanapa, no to może być coś ciekawego. No, więc tak sobie kliknąłem, obejrzałem i powiem wam, jestem zachwycony. Jestem zachwycony tym filmem, ponieważ jest on naprawdę dobry, to znaczy jak na oczywiście film klasy B, ale tak naprawdę przyjemnie się go ogląda. Tak więc um, będzie dziwnie, będzie obrzydliwie momentami, chociaż też twórcy mieli trochę problem z krwawymi efektami, pewnie budżetu im nie starczyło, ale czasami faktycznie widać, że się postarali i momentami jest krwawie obrzydliwie. No i będzie dziwacznie, będzie dziwacznie, więc zapraszam na dzisiejszy odcinek, na dzisiejszy odcinek, przedświąteczny odcinek w poszukiwaniu złych filmów. No cóż, więc może zacznę od tego, że pomysł jest sprawdzony, no bo uwielbiamy takie rzeczy, w sensie my, fani kina klasy B, tak, te wszystkie mordercze łóżka, mordercze, no już choćby te wspomniane prezerwatywy, co tam jeszcze mordowało. Był nawet taki film o demonie w kobiecej... Yy, no nie, przypomniałem, przypomniała mi się ta okropna scena u ginekologa. Wiecie co, wiecie co, ja muszę kiedyś omówić ten film, yy, ale to może kiedy indziej, <laughs> nieważne. W każdym razie, yy, w każdym razie po prostu lubimy normalne rzeczy, które zaczynają mordować. A, pamiętam, że ja jeszcze omawiałem te mordujące pączki gdzieś na moim kanale, więc No i, i przy tym jest najlepsza zabawa. Tak więc ten film wykorzystuje sprawdzony motyw i po prostu robi to bardzo dobrze. Więc tak, film opowiada historię młodej kobiety, Franceski, chyba jakoś tak się nazywała, zawsze mam problem z zapamiętywaniem imion. Tak więc nasza Francesca kupuje fotel. Tylko że ten fotel jest, no cóż, opętany przez dybuka. A czymże jest dybuk, zapytacie? No ja zapytać musiałem, bo ja nie mam pojęcia, nie miałem pojęcia, czym jest dybuk, no ale sobie zgooglowałem i się okazało, że pierwsza lepsze, lepsza definicja z Wikipedii, że to jest w wierzeniach żydowskich, jest to dusza, która um, opętuje ciało, wchodzi w ciało osoby żyjącej, czy, czy jakoś tak. No, w filmie podobny był motyw, to już tam nie będę wam za bardzo spoilerował. No, w każdym razie tam w ogóle jest ten motyw z religią żydowską, z rabinem, który tam y, próbuje się tego dybuka pozbyć z tego fotela. Y, no i tam się w ogóle cała akcja dzieje, ale ja tutaj nie będę za długo gadał o fabule, no bo to jakby nie jest najważniejsze. W tym fi- w tych filmach nigdy fabuła nie jest najważniejsza. Nie będę przedłużał. Od razu powiem, że, że naprawdę fotel wygląda świetnie. To znaczy jest to zwyczajny fotel, tylko że ma jakby takie dwa guziki, które wyglądają jak oczy tam naklejone. I to wygląda naprawdę super. W sensie tam są jakieś takie sceny, kiedy on właśnie wygląda przez okno, czy gdzieś tam się porusza i tak dalej, kiedy atakuje postacie, to wszystko tam działa, że on tam na przykład chodzi momentami i tak dalej, i tak dalej. I to naprawdę jest bardzo dobrze zrobione. Nie wiem, jak oni to zrobili wszystko, ale naprawdę to wygląda fajnie, to wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. I myślę, że w ogóle w tym filmie udało się osiągnąć coś, co właściwie, czego właściwie w takich filmach raczej się nie robi. To znaczy, ten film jest robiony na poważnie. Tam nie ma wielu żartów, no są momentami różne zabawne sceny, ale tak naprawdę to właściwie jest film robiony całkowicie na poważnie, bo tam mamy jakieś śledztwo, mamy dwójkę detektywów, którzy też tam próbują odkryć zagadkę i tak dalej. Mamy tego dybuka, który faktycznie czai się na te swoje ofiary, ten fotel. I, i ten fotel tutaj, on wygląda strasznie, on naprawdę, to, to jest kurczę fotel, nie? Ale on naprawdę wygląda, moim zdaniem przynajmniej strasznie, jak się tam gdzieś właśnie patrzy przez okno czy coś. I nie, naprawdę to dobrze działa. To, to nie jest tak, że ten film jest jakiś słaby, się człowiek łapie za głowę, no bo zwykle jest tak przy tego rodzaju filmach, kiedy one nie, nie próbują być na poważnie, mimo iż pomysł jest tak idiotyczny, że to po prostu nie może się udać inaczej niż <clears throat> zabawnie, a tutaj jednak jest inaczej, tutaj to faktycznie działa, więc ja jestem pod wrażeniem. Kolejną wartą uwagi rzeczą w kontekście tego filmu jest to, jak ten film jest nagrany, ponieważ no, zdarza się y, bardzo często przy tego typu filmach, że jest to całkowita amatorszczyzna i tego się nie da oglądać i y, to jest naprawdę, naprawdę wygląda tandetnie. No nie wiem, tak chociażby było przy ostatnim omawianym filmie o tych zwierzętach, tam to w ogóle była jakaś masakra, a tutaj widać, że nie dość, że sprzęt jest sensowny, to tutaj widać, że ktoś wie, jak grać światłem, jak operować światłem, wie, jak te ujęcia mają wyglądać, ktoś miał tutaj plan i to faktycznie wygląda sensownie, ładnie to wygląda. Naprawdę ciekawa ta kolorystyka, bo jest tak kolorowo i tak dalej, ale też tak mrocznie. Te, te ujęcia są super i, i w ogóle cały ten film wygląda tak przyjemnie dla oka. To jest naprawdę duży plus, bo tego się często nie spotyka przy tego typu produkcjach. No a teraz trzeba przejść do minusów. I ja myślę, że tym minusem jest fakt, że ten film jest zbyt zwyczajny. To znaczy wziął pewien sprawdzony motyw, że jest jakiś dziwny potwór, yy, zrealizował go bezpiecznie i myślę, że po prostu nie ma tutaj już nic więcej do powiedzenia. To znaczy, no, poza tym, co powiedziałem, jakby mi tu już brakuje więcej pomysłów. I ja myślę, że po prostu to jest taki zwyczajny film. On jest fajny, przyjemnie się go ogląda i myślę, że warto go obejrzeć. Spośród tych innych filmów to ten naprawdę jest przyjemny, taki fajny na, na weekend, yy, obejrzenie sobie, obejrzenie sobie, odmurzenie się przy tym filmie, to przy takiej, wtedy polecam, ale no na przykład najwyższej noty w mojej, w mojej skali nie będzie mieć, ponieważ nie wyróżnia się niczym. Z takich jeszcze dwóch uwag, które przychodzą mi do głowy, no to na pewno tam jest taki motyw, że nasz dziadek ogląda sobie jakieś poradniki na YouTubie czy, czy coś tam i to, to wygląda tak idiotycznie,
Jak wiesz, dybuk jest potężnym duchem, który żywi się żywymi.
As you know, the Dybbuk is a powerful spirit that feeds on the living.
Po pierwsze, trzeba pamiętać, żeby nigdy go nie dotykać.
First thing to remember is never touch it. If you have touched a Dybbuk, you have established a connection.
Jeśli dotknąłeś dybuka, nawiązałeś połączenie.
koszmarnie w ogóle ten motyw jest tak dziwny i, i to trochę psuje klimat filmu i, i jest to niezwykle, niezwykle zabawne, w sensie tak, ale gdyby to było zrobione trochę inaczej, to by było lepiej, a sami zobaczycie, o co chodzi. Druga rzecz jest taka, że jest tam taka przecudowna scena, kiedy nasza bohaterka próbuje zamknąć y, tego dybuka w pudełku.
Proszę, do pudełka. Nie.
Tam jest w ogóle cały motyw z tym pudełkiem, cała, cały wątek z pudełkiem jest tak przyzabawnie zrobiony i nie wiem, czy to tak umyślnie, czy nie, ale to jest po prostu, po prostu cudowne, złoto, złoto. No, tak więc cóż, to tyle było dzisiaj na krótko. Było dzisiaj na pewno ciekawie, zabawnie też momentami. Ogólnie uważam dzisiejszy, dzisiejszy odcinek, jak i, jak i seans filmu z, udany, jako, jako udany. Yy, no, no i cóż ja mogę powiedzieć. Yy, jutro odcinek świąteczny, przygotowujcie się, przygotujcie się, a tymczasem ja idę czekać na Mikołaja, czy co tam się robi w święta. Ech.